Jak odpuścić i otrzymać to, czego chcesz? Dużo w środowisku manifestacji mówi się o tym, że jeżeli chcesz coś zmanifestować, to musisz odpuścić. I jest to prawda, dlatego dzisiaj pokażę, jak to zrobić, ale pokażę też częstotliwość, którą emitujesz do wszechświata, która tak naprawdę odpycha ciebie od twojej wymarzonej rzeczywistości i jak ją złamać. Także zacznijmy od fundamentu. Fundament, który brzmi tak. Możesz mieć tylko to, co już masz. I wiem, może to brzmieć jak paradoks, ale już tłumaczę. Albo najpierw wytłumaczmy sobie znaczenie słowa mieć, słowa posiadać, bo możesz mieć złą definicję słowa mieć. Mieć lub posiadać dla ciebie może znaczyć fizycznie. Jeżeli masz coś fizycznie. I jest to błędna definicja słowa mieć, jeżeli chodzi o wszechświat, ponieważ dla wszechświata, jeżeli coś masz, to masz to wibracyjnie. Dla ciebie, jeżeli ty coś masz, to możesz to zobaczyć i dotknąć. Ale wszechświat tak nie myśli. Dla wszechświata masz, jeżeli masz coś wibracyjnie, czyli masz mentalnie plus duchowo. Inaczej możemy powiedzieć, że wibracyjne dopasowanie. Inaczej masz, jeżeli jesteś wibracyjnym dopasowaniem tego, co chcesz. Jeżeli chcesz jakąś rzecz, jeżeli wibracyjnie dopasowany jesteś do tej rzeczy, jeżeli masz wibracyjne dopasowanie do tej rzeczy, to ją masz. Jeżeli chcesz jakąś cechę charakteru, to jeżeli masz wibracyjne dopasowanie do tej cechy charakteru, to masz tą cechę charakteru. Tak myśli wszechświat. Musisz przestać myśleć jak człowiek, a zacząć myśleć jak wszechświat, bo jesteś mikroskopijną wersją wszechświata. Dlatego możesz mieć fizycznie tylko to, co już masz wibracyjnie. W piśmie jest powiedziane w Ewangelii Świętego Marka 11:24: o cokolwiek w modlitwie prosicie, wierzcie, że otrzymaliście, a otrzymacie. I co jest ważne, wierzcie, że otrzymaliście. Wierz, że już to masz, a otrzymasz, czyli będziesz to mieć. Czyli wibracyjnie, czyli wewnątrz.
Fizycznie, czyli na zewnątrz. Możesz mieć na zewnątrz tylko to, co masz już wewnątrz. Czyli jak w niebie, tak i na ziemi. Tu chodzi o drugie prawo hermetyczne z Kybalionu, hermetyzm, czyli prawo zgodności. Jak w niebie, tak i na ziemi. Jak na górze, tak i na dole, jak wewnątrz, tak i na zewnątrz. Inaczej też jest to powiedziane w Biblii, w Ewangelii Świętego Mateusza 6:33. Szukajcie wpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne zostanie wam dodane. Królestwo Boże i Jego sprawiedliwość to jest świadomość. Czyli szukaj świadomości, w której nie potrzebujesz niczego, wszystko masz, jesteś pełny, można powiedzieć, jesteś w 100% pełny, nie potrzebujesz niczego, bo już wszystko masz, jest stan błogości i spokoju. Czyli szukaj tej świadomości, a wszystko inne ci zostanie dodane. Dlatego szukaj Królestwa Bożego, a wszystko inne, czyli materia, zostanie ci dodane. Ty teraz popełniasz błąd, bo szukasz materii. Zamiast tego, co tworzy materię, czyli świadomość. Świadomość tworzy materię, możesz zobaczyć w fizyce kwantowej, w eksperymencie obserwatora na przykład, że świadomość wpływa na cząsteczki subatomowe. Czyli my nie reagujemy na świat, świat reaguje na nas. Dobra. I możesz być wibracyjnie dopasowany do swojej wymarzonej rzeczywistości, możesz to mieć, ale jest jedna częstotliwość, która odpycha tą wymarzoną rzeczywistość od ciebie. I już pokazuję, jaka to jest częstotliwość. Częstotliwość desperacji. Inaczej za mocno czegoś chcesz, potrzebujesz.
Nie możesz mieć niczego, co potrzebujesz. Dlaczego? Ponieważ w tym wszechświecie po prostu tak jest, że w tym wszechświecie jest posiadanie lub chcenie. Chcenie, tak? Czyli chcę. Chcę lub posiadam. Posiadanie lub chcenie. Dziwnie brzmi chcenie, rozumiemy, o co chodzi. Jeżeli coś posiadasz, to jak to było? No, wibracyjna zgodność. Jeżeli masz wibracyjną zgodność, to posiadasz. Wibracyjna zgodność, czyli czujesz się dobrze bez tego i z tym. To jest ptaszek. Czuję się dobrze bez tego i z tym. Ty się czujesz dobrze z tym, ale bez tego już nie. Chcenia lub chcę, czyli nie mam. Bo możemy chcieć tylko to, czego nie mamy. Jak coś masz, to nie chcesz tego, bo to masz, tak? Jeżeli nie masz tego wewnątrz, to sprawi, że nie będziesz mieć tego na zewnątrz, czyli nie mam na zewnątrz. Jeżeli nie masz wewnątrz, to nie masz wibracyjnie. To nie masz też częstotliwości tego. Jeżeli nie masz wibracyjnie, to nie masz fizycznie. Jeżeli nie masz częstotliwości, to nie masz w rzeczywistości. Częstotliwość prowadzi do materializacji rzeczywistości, czyli częstotliwość odpowiada rzeczywistości. I dlatego ta częstotliwość desperacji, jeżeli coś chcesz, to tego nie masz. Ona cię odpycha. Jeżeli coś chcesz, to dajesz wszechświatu znać, że tego nie masz. Nie możesz tego chcieć, bo jeżeli dajesz wszechświatu, że tego nie masz, czyli szukasz czegoś fizycznie, szukasz materii, tak jak przed chwilą było, materia i szukasz jej, bo jej nie masz, to to, co na zewnątrz, jest odzwierciedleniem tego, co wewnątrz. Czyli jeżeli ty szukasz tego na zewnątrz, to nie masz też tego wewnątrz. Jeżeli szukasz, to nie masz tego na zewnątrz. Jeżeli nie masz na zewnątrz, to nie masz wewnątrz, bo wewnętrzne jest odzwierciedleniem zewnętrznego. A jeżeli nie masz wewnątrz, to to doprowadzi do okoliczności, w których doświadczysz tylko tego braku. Czyli wewnątrz, jeżeli nie masz, doprowadzi do tego, że na zewnątrz Nie będzie. Szukanie czegoś na zewnątrz sprawia, że nie masz tego wewnątrz, że nie masz tego wewnątrz, to jest pewna częstotliwość, która jest wysyłana do wszechświata i on może ci tylko wtedy przynieść to, że tego nie masz. Zmaterializujesz okoliczności, środowisko i wydarzenia, które ci tylko pokażą i w których doświadczysz tego braku. Dobra, teraz pokażę, jak złamać tą częstotliwość. Bo póki nie złamiesz tej częstotliwości, to będziesz odpychać od siebie swoją wymarzoną rzeczywistość. Dlatego możesz robić wszystkie afirmacje, jakie tylko znasz i znajdziesz w internecie, ale póki nie złamiesz tej częstotliwości, nic się nie stanie. Bo jeżeli nie masz czegoś na zewnątrz, to nie masz wewnątrz. Możesz mieć tylko to, co już masz. Jeżeli nie masz tego wewnątrz, nie możesz mieć tego na zewnątrz. Jak złamać częstotliwość desperacji, częstotliwość tego, że tego potrzebujesz? Na trzy sposoby. 1, 2 i 3. Pierwszym sposobem jest to, że nie być... Co ja zrobiłem? Co tu się stało? Nie być zależnym od rezultatów. Czyli inaczej od okoliczności. Nie być zależnym od zewnętrznych okoliczności. Nie być zależnym od zewnętrznych okoliczności. Dobra, na razie zmażę tą dwójkę i trójkę. O. Magnes odleciał. Szybko poszło. Dobra. Szybko poszło, bo niedawno zamówiłem tą tablicę. Dosłownie z 4 dni temu mi przyszła.
Ale widziałem, że gąbka jest do dupy, także spodziewałem się tego, że szybko jebnie. Ale dobra. Nie być zależnym od rezultatów, czyli od zewnętrznych okoliczności. Pokażę to na przykładzie rysunku, którego się nauczyłem od Boba Proctora, a Bob Proctor się nauczył od Thurmana Fleeta. Thurman Fleet, który był zaangażowany w holistyczne leczenie mocno i powiedział, że leczymy tylko objawy, nie leczymy przyczyny. Przyczyna zawsze zaczyna się w umyśle. I powiedział, że nikt nigdy nie widział umysłu, dlatego ja narysuję rysunek. Ja, czyli on powiedział, że narysuję rysunek, który ułoży to wszystko. Bo jeżeli o czymś mówimy, dobrze jest mieć obraz tego, o czym się mówi. I narysował taki rysunek, czyli duże koło to jest umysł i małe koło to jest ciało. <clears throat> Ciało, umysł dzielimy na dwie części. Górna część umysł świadomy, dolna część umysł podświadomy i ciało. Może szybko wytłumaczę. Umysł świadomy to jest myślący umysł, w nim możesz wybierać lub, znaczy możesz wybierać, czyli możesz akceptować albo odrzucać. I mamy intelekt. Intelekt, czyli 6 wyższych zdolności lub intelektualnych zdolności, czyli percepcja, pamięć, wyobraźnia, wola, intuicja i rozum. To są Twoje narzędzia, to jest to, co Cię odróżnia od wszystkich zwierząt. Podświadomość jest umysłem emocjonalnym. Ona nie może wybierać, nie może akceptować albo odrzucać, ona może tylko akceptować to, co jej dasz z świadomości. I co jest ważne dla podświadomości, nie rozróżnia, czy coś sobie wyobrażasz, czy nie. Więc jeżeli sobie coś wyobrazisz, wpoisz sobie to emocjonalnie do podświadomości, to to się dzieje. Ponieważ wszystko z umysłu jest wyrażane w ciele. Ciało jest instrumentem umysłu. I teraz mamy do umysłu świadomego przyczepione 5 anten. Są to nasze zmysły. Słyszysz, smakujesz, dotykasz, widzisz. Słyszysz, smakujesz, dotykasz, widzisz i wąchasz. Powiedzmy, że to jest wąchasz, to jest wzrok. Dobra, to jest wzrok. I teraz ciało przystępuje do działania. Działanie tworzy rezultaty. To jak działasz, to to do siebie przyciągasz i tworzą się rezultaty, czyli inaczej okoliczności, środowisko i warunki. I teraz, jeżeli ty jesteś zależny od swoich rezultatów, czyli Tu damy sobie drugie. Aha, świadomość, czyli płaszczyzna mentalna, podświadomość, czyli płaszczyzna duchowa, ciało, czyli płaszczyzna fizyczna. Jeżeli ty patrzysz na swoje rezultaty, to to, czyli twoje rezultaty, pojawia się na ekranie twojego umysłu, na ekranie twojej świadomości. I teraz jeżeli to dyktuje tym, jak się czujesz, to jest umysł emocjonalny, czyli jeżeli to dyktuje tym, jak się czujesz, to to zmienia wibracje w ciele i sprawia, że wtedy działasz tak samo i rezultaty się nie zmieniają. Jeżeli ty zarabiasz 10 tysięcy, to jest twój rezultat, a chcesz zarabiać 50 tysięcy. Chcesz zarabiać 50 tysięcy. Miesięcznie, tygodniowo, powiedzmy miesięcznie. To ty nie możesz patrzeć na swoje rezultaty. Inaczej, możesz na nie patrzeć, one mogą się pojawiać w twojej świadomości, te rezultaty 10 tysięcy, ale one nie powinny zmieniać tego, jak się czujesz. One nie powinny zmieniać twojego wewnętrznego stanu. Ty powinieneś za pomocą wyobraźni, czyli intelektu, zbudować sobie rezultat 50 tysięcy, zobaczyć siebie jako już osobę, która to ma i wczuć się w to. To sobie wpoić emocjonalnie. Siebie jako osobę, która zarabia 50 tysięcy. I to zmieni twoje wibracje w ciele, zmieni to, co robisz, zmieni to, co przyciągasz i zmieni twoje rezultaty. 50 tysięcy. Czyli nie możesz sprawiać, żeby zewnętrzne okoliczności dyktowały tym, jak się czujesz wewnętrznie. Jeżeli tak robisz, to świat ma cię na smyczy. Jesteś pieskiem na smyczy świata, ponieważ wtedy oddajesz moc światu, żeby częstotliwość świata przekalibrowała twoją częstotliwość na częstotliwość świata. Ty musisz sam siebie kalibrować swoją częstotliwość, czyli ty musisz sam sobie do podświadomości wpajać idee, które chcesz, żeby się wydarzyły, które chcesz doświadczyć, które chcesz zmanifestować. Manifestacja to jest... Nie będę tego pisał w sumie. Manifestacja to jest powołanie czegoś do swojego doświadczenia. Manifestacja jest natychmiastowa, ponieważ jeżeli coś sobie wyobrazisz, to twoje ciało tego doświadcza. Czyli powołałeś coś do swojego doświadczenia. Ty to czujesz, czujesz emocje rzeczy, które sobie wyobrażasz, więc powołałeś to do swojego doświadczenia. Więc to już się zmanifestowało. Jeżeli coś już masz mentalnie, to według wszechświata już to masz. Tylko teraz musisz zostać na tej częstotliwości, czyli utrzymać te wibracje, żeby to się zmaterializowało, żebyś to zobaczył w świecie fizycznym. A jak zobaczysz to w świecie fizycznym, to jest tylko dodatek, bo już tego doświadczyłeś.
Moja dziewczyna chyba z tego piła, bo pachnie perfumami. Dobra. Przejdźmy do drugiego i trzeciego sposobu. Czyli pierwszy sposób to musisz emocjonalnie się zdyscyplinować. Wszechświat będzie ci pokazywał, świat będzie ci pokazywał rzeczy, których nie chcesz zobaczyć i nie możesz sprawić, żeby to naruszyło twój wewnętrzny stan, żeby to naruszyło twoje mentalne nastawienie, żeby to naruszyło twoją częstotliwość, żeby to weszło do twojej podświadomości. Te wszystkie rzeczy są tym samym. To jest zmieniane. Jak chcesz, tak możesz to interpretować. Co jest dla ciebie łatwiejsze? O nie, co tu się stało? Nie wiem, czy słychać gibanie się tej tablicy. Jak słychać gibanie, no to trudno, to będzie słychać gibanie, bo zamówiłem tą tablicę, okazało się, że ona jest niższa ode mnie. Ona była dotąd. Gdzieś dotąd, no, była niższa ode mnie i teraz stoi na cegłach. Na cegłach ją postawiłem, dlatego będzie się trochę gibać. Dobra, drugi sposób to jest taki, że musisz zrozumieć, musisz sobie to uświadomić, że twoja wymarzona rzeczywistość, inaczej, że ty myślisz, że twoja wymarzona rzeczywistość przyniesie ci inny stan, nowy stan. Czyli ty chcesz coś, żeby się inaczej czuć. Nie ma w świecie niczego, co chcemy, co nie sprawi, że będziemy się czuć inaczej. My nie chcemy tej rzeczy, my chcemy się czuć inaczej. Chcesz czuć inne emocje, chcesz być w innym stanie mentalnym, fizycznym, duchowym, emocjonalnym i mentalnym. To jesteś ty. Ja. Ja, czyli ty. I chcesz wymarzoną rzeczywistość, czyli szukasz materii, żeby się inaczej czuć wewnętrznie. Ale możesz ominąć to, możesz zacząć się czuć inaczej, wejść w nowy stan i ten nowy stan ma co? Częstotliwość I ta częstotliwość jest tym, co cię zabierze do twojej wymarzonej rzeczywistości i tak. I tak, jeżeli zostaniesz na tej częstotliwości, to twoja wymarzona rzeczywistość się zmaterializuje. I jest to tak pewne, jak to, że jutro wzejdzie słońce. Jak to, że dzisiaj będzie ciemno. Jak to, że po zimie następuje jesień. Tak? Tak. Nie, wiosna. Zima, wiosna, lato, jesień. Jak to, że po zimie następuje wiosna. <laughs> Często mi się to myli. Gdzie wiosna jest po zimie czy po lecie? Nieważne. Czyli jedyne, czego chcemy, to nowego stanu, to nowych emocji. I jak ty poczujesz już te emocje, wejdziesz w ten stan, to już to masz. Już to masz, więc nie musisz szukać rzeczywistości. Manifestacja jest jak zakładanie czapki wibracyjnej. Jak wchodzisz na wibrację, czyli czujesz, że coś masz, to zakładasz czapkę i wtedy już manifestujesz. Póki nie zdejmiesz tej czapki, to manifestujesz, a zdejmujesz ją za każdym razem, jak szukasz na zewnątrz potwierdzenia tego, że to masz. Jak szukasz materii, szukasz, czy to masz, to znaczy, że tego nie masz, bo szukasz tego. Wtedy zdejmujesz czapkę i nie manifestujesz. Dobra. Trzeci sposób. Trzeci sposób to są cytaty z Biblii, które wytłumaczę, czyli Ewangelia Świętego Mateusza, Mateusz 19:26 i Jana, Jan 14:10. Mateusz 19:26. Albo nie, zacznijmy od Jana. Najpierw Jan. Jan 14:10. Czyli, nie, dobra, od Mateusza jednak. <laughs> Tak, kurde, to dobra. Od Mateusza. Mateusz 19:26. Dla ludzi jest to niemożliwe, parafrazuję oczywiście, dla ludzi jest to niemożliwe, ale dla Boga wszystko jest możliwe. Muszę się tak obkręcać, bo mam mikrofon na kablu. Dla ludzi, czyli ludzie, jest to niemożliwe, ale dla Boga wszystko jest możliwe. Musisz zrozumieć, że to nie ty manifestujesz, tylko Bóg, który jest w tobie, to manifestuje. Dla ciebie to jest niemożliwe. Dlaczego? Ponieważ człowiek jest uwięziony, albo raczej ograniczony przez tą trójwymiarową rzeczywistość. Jeżeli tworzysz z ograniczonego stanu, to co możesz stworzyć? Tylko ograniczoną rzeczywistość, ograniczone okoliczności. Dlatego musisz wejść w siebie, w nieskończoność, która jest w tobie. Bóg jest aspektem nieskończoności w tobie i z tego aspektu nieskończoności możesz co wytworzyć?
Nieskończoność okoliczności, nieskończoną liczbę okoliczności, nieskończone rezultaty. Jan 14:10. Jezus powiedział: to nie ja dokonuję tych dzieł, ale Bóg, który jest we mnie, ich dokonuje. Parafrazuję znowu. Czyli Jezus mówi, to nie ja dokonuję tych dzieł, tylko Bóg. Co ja napisałem tu? Bogo? Bóg. Tylko Bóg, który jest we mnie, ich dokonuje. Czyli znowu Jezus jest człowiekiem, czyli nie dokonuje tych dzieł, tylko Bóg, który jest we mnie, ich dokonuje. Jeżeli to sobie uświadomisz, to wystarczy, że po pierwsze poczujesz, że masz swoje pragnienie, czy masz swoją wymarzoną rzeczywistość, zrozumiesz, że jeżeli to masz, to już to manifestujesz i teraz nie będziesz musiał o nic się martwić, bo nie ty manifestujesz, tylko Bóg, który jest w tobie. A ścieżki Boga są nieznane. Nikt nie wie, jak manifestacja się dzieje, jak wszystko się manifestuje, inaczej materializuje. Jak manifestacja się materializuje w świecie fizycznym, nie wiesz. Bóg jest wszędzie, działa przez wszystko. Więc jeżeli zasiejesz tą ideę w Bogu, zasiejesz tą ideę w swojej podświadomości, to nawet liście drzew działają dlatego, żeby się spełniło to twoje wymarzone, coś źle powiedziałem. Bóg jest wszędzie, więc jest nawet w drzewach. Jeżeli ty zasiejesz tą ideę w nieskończonej inteligencji, czy w Bogu, czy w umyśle Boga, czy jak chcesz to nazwać, w energii, to nawet to drzewo działa dla spełnienia twojego życzenia. Także poczuj, że już to masz i puść, bo to nie ty to robisz. Jeżeli już poczułeś, to już to jest. I teraz tylko to utrzymaj. Nie musisz szukać niczego na zewnątrz, nie musisz nic robić, w sensie działanie, wiadomo, na płaszczyźnie fizycznej jest potrzebne, ale nie musisz się martwić, nie musisz, że ja muszę zrobić to, tamto, tamto w stresie. Jeżeli już to masz i wykonujesz działanie w spokoju, to wzmacniasz to działanie o tą częstotliwość, w której jesteś i sprawiasz, że tylko przyciągasz wszystko dla spełnienia tego życzenia. To jest prawdziwe prawo przyciągania, bo prawo przyciągania jest zbyt mocno nadużywane, bym powiedział, przez środowisko manifestacji. Zbyt dużo ludzi nie rozumie prawa przyciągania. Myślą, że jak myślisz. Jeżeli myślisz o bogactwie, to będziesz bogaty. Nie, musisz czuć, już to mieć. Nie mieć stresu, stan błogości. Szukaj najpierw Królestwa Bożego, a wszystko inne zostanie ci dodane. Dobra, do następnego.